Witam Państwa serdecznie. Dziś rozmawiamy na temat drobiarstwa. Czy hodowcy drobiu mają jakieś specjalne obostrzenia podatkowe?
No, jeśli chodzi o te osoby, które hodują drób, to mamy tutaj do czynienia z taką sytuacją, że prawo podatkowe traktuje tę gałąź jako działalność rolniczą, ale specjalną taką działalność, która jest nazywana przez przepisy podatkowe działami specjalnymi produkcji rolnej. I to powoduje, że te osoby w określonych warunkach mogą stać się podatnikami podatku dochodowego od osób fizycznych.
To znaczy, że ogólna zasada dotycząca rolników, że nie płacą podatku, tutaj nie ma miejsca, tak?
Nie, tutaj ta zasada jest wyłączona i są możliwe dwie formy opłacania podatku według norm szacunkowych produkcji albo na zasadach ogólnych, czyli dość podobnie jak osoby, które prowadzą zwykłą działalność gospodarczą i rozliczają się przy pomocy książki przychodów i rozchodów.
A co radziłby Pan tym osobom, które stoją przed wyborem, w jaki sposób się rozliczać?
Tu by należało powiedzieć, że w zasadzie trudno jednoznacznie odpowiedzieć, tu trzeba indywidualnie podejść do sprawy. Zawsze ta osoba, która ponosi bardzo duże koszty, duże nakłady związane z uzyskaniem swojego dochodu, może korzystniej wypadać, jeśli będzie rozliczała się na podstawie zasad ogólnych, czyli przy pomocy książki przychodów i rozchodów. Natomiast ta osoba, która no, już nie inwestuje w swoją działalność, czerpie wyłącznie z niej profity czy, czy zyski przewyższają w sposób znaczący koszty, no to tu oczywiście te formy ryczałtowe są jak najbardziej pożądane.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienia, dziękuję Państwu. W przyszłym tygodniu będziemy rozmawiać na temat drobiu nieśnego. Zapraszam.